Naładuj akumulatory i przygotuj ją na wypadek kolejnej misji.
Jasne, szefie!
Juhu! Tak! Ale akcja! Rozprawiliśmy się z gangiem Royal Flush, no i z Clock Kingiem. I to za jednym zamachem!
Nie rozumiem, czym się tak ekscytujesz?
Wiesz, że to już trzeci raz w tym tygodniu, kiedy Batman wybiera właśnie mnie do swoich ważnych misji.
Mnie zabrał dwa razy. No a to przecież dwa razy więcej niż raz.
My z kolei z Batgirl zamieniłyśmy ostatnio ulicę Gotham w prywatny tor wyścigowy.
Ja w tym tygodniu jeździłem z Robinem na codzienny patrol. A co u ciebie, Bam? Pewnie też ostatnio sporo szalejesz na drogach.
Tak, nie inaczej.
Tak, dzisiaj było super, daliśmy czadu.
Ekstra!
Zaskoczyliśmy przeciwnika atakiem z powietrza.
Wow, serio?
I potem bam! Zaczęli uciekać i wtedy nas zauważyli.
Hej!
Rozpętała się walka.
Co się stało, Bam?
Z Batmanem
Wszyscy jeżdżą na te super tajne misje, a mnie Batman nie wybrał ani razu. Wiesz, nie rozumiem tego. Czy zrobiłem coś złego, Mo?
Żartujesz? Jesteś przecież Batmobilem! Pierwszym autem niesamowitego Batmana!
No wiem, ale co jeśli Batman mnie już nie potrzebuje?
Wszystko zależy od misji, Bam. Batman wybiera pojazd z najbardziej odpowiednimi atrybutami.
Czym są atrybuty?
To różne gadżety, które was wyróżniają, jak skrzydła Batwing czy zbroja Buffa.
Wynurzyłam się zza chmur i upuściłam elektronet prosto na Clock Kinga. I to się nazywa mieć poczucie czasu. <laughs>
Tak, to było zabawne.
Bądźmy szczerzy. Nigdy nie będę tak dobry jak reszta ekipy.
Czekaj! Mam tu kilka ulepszeń, które przygotował sam Batman. Może pomogą.
Naprawdę? Wow!
Mam tu sporo gadżetów i jestem przekonany, że znajdziemy wśród nich coś, co przypadnie ci do gustu. Może jetboostery do latania? Albo zbroja z Supermanium, która dodaje mocy.
To brzmi niesamowicie!
Ups! Muszę pomóc BK wymienić kartę graficzną. Zaraz wrócę.
Wystarczy tylko kilka ulepszeń. Pokażę Batmanowi, na co mnie naprawdę stać. Nowy Mega Jet Booster? Będę tak szybki jak Bibi? Nieźle! Zbroja z Supermanium! Będę tak silny jak Buff! Skrzydła! Ale czad! Będę latał jak Batwing! Tak! Z nowymi super gadżetami będę niepokonany!